Stanowisko przygotowane. Jest aerograf. Są i farby. Już mamy przymocowane do pałeczki. Kolejne farby. Jakże wygodny i przydatny stojaczek. Bardzo prosta sprawa, a jak udogadnia pracę. Nic się nie wala, nic się nie przewala. Sprężareczka. No i patrzaj ta, jak to wygląda za oknem. Mokro, biało, wilgotno. Teraz tak, ani wejść na lód, ani z brzegu połowić. No jedynie może jakaś rzeczka. No a tak to to słabo to widzę. Co? Dobrze, że człowiek ma takie, taką pasję ściśle powiązaną z wędkarstwem. Fajna sprawa. Siemanderko YouTube, witam na kanale Furious Fishing. Czas na kolejny etap, a mianowicie malowanie. Wody już mam odlane z żywicy poliuretanowej. W trakcie zobaczycie, jak ja to mocuję, właśnie jak, jaką mam to mocowanie, żeby nie dotykać palcami y, obiektu, który będzie malowany, żeby się nie zatłuszczał, bo ta farba też zauważyłem, że nie lubi, jak są elementy yy, po prostu zatłuszczone i potrafi odchodzić ta farba. W sumie to i tak muszę, jak pomaluję na przykład dzisiaj, dajmy na to jest sobota, to za tydzień mogę kłaść na to żywicę albo żywicę U V, albo żywicę epoksydową, żeby to, bo coś tam zawsze zostanie jeszcze tej wilgoci i później ta farba będzie wam, takie zrobią się pęcherze, bąble nawet czasami niekiedy pod tą żywicą U V czy tam żywicą epoksydową, także lepiej odczekać tydzień.
Pomalowałem jakoś, no w sobotę malowałem, no a już w niedzielę piekliło mi się i chciałem położyć żywicę. Tu akurat w tym przypadku kładłem żywicę Żywicę U V. No ale to akurat jest bez różnicy, czy będę kładł U V, czy epoksydową. To i tak, o, widzicie, wilgoć, wilgoć była, teraz wychodzi w postaci takich, traci, po prostu traci objętość, robi się pęcherz. Łazi, no to co? To jest beznadzieja. Jedno branie szczupaka, nawet nie branie, tylko wystarczy po prostu, że to uderzy, będzie miała kontakt z wodą, kotwica uderzy z impetem i tyle.
Nie malujcie tego na drugi dzień, bo to będzie tragedia. Dobra. Nie gadam za wiele. Lecę z tematem. Muszę te uchwyty oczyścić ze starej żywicy. No bo niestety jest trochę pozaklejane i ta śrubeczka nie będzie miała siły docisnąć drucika, będzie wypadało. No a tego, tego nie chcemy w czasie malowania. Spadnie świeża farba na podłogę. Wiecie jak jest. Niby nawet jest posprzątane, no ale zawsze coś tam się przyczepi, trzeba czyścić. W najgorszym wypadku czasami trzeba w ogóle wziąć rozpuszczalnik i wypucować <laughs> projekt na czysto. Także lepiej przygotować sobie wszystko.
Mocujemy do uchwytu. Nie za mocno. Tu jest delikatny gwincik, a zresztą to nie waży kilogram. Nie ma prawa to spaść. I o to nam chodzi. Tutaj położyłem żółty U V, to będzie pod okonia, zobaczymy. Kolor testowy.
Z łuską damy perłową limonkę. To ma być perch. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pierwszy raz taki kolor tutaj zastosowałem, także nie wiem. Może być ciekawie. Do percha trochę na grzbiet damy transparentny kolor Leaf Green. Na grzbiecik zobaczymy, jak to wyjdzie.
Dobra, jakoś to będzie. No, lecimy teraz paseczki okonkowe. Dobrze jest coś przyłożyć, bo czasami niepotrzebnie tańczy ten papier. Dobra, tam to sobie później poradzę, poradzę palcami. No, farba leci. Teraz jest ważny moment, musisz lecieć. O dziwo, jakoś udało się pomalować. Troszeczkę poprawimy górę. Oczywiście jak się uda. Widzicie, jak idzie z tą farbą? Trochę kiepsko.
One week later.
Tak to idzie, jak widzicie. Żywica U V jest dobra sprawa. Szybki temat. No trochę mniej Szczegółów takich widać jak na żywicy epoksydowej, no ale żywica epoksydowa wymaga czasu. Trzeba cały dzień poświęcić, by trzy warstwy położyć. Trzeba się naprawdę na tym skupić. Temperatura musi być konkretnie dobrze ustawiona, a żywica U V, nawet jak jest, powiem wam, jak jest chłodniej w pomieszczeniu, to nawet lepiej, bo te lampy to tak się grzeją, że aż po prostu ten lakier to się robi taki rzadki na tych elementach. Także lepiej jak trochę nadchłodniej jest. I tak sobie zainstalowałem wentylatorek w suszarce. Już jest lepiej. A jeszcze akurat wentylatorek jest od strony okna. Okno sobie uchyliłem. Ładnie troszeczkę wieje. A dzisiaj tam akurat z tej strony jeszcze słońca nie było. Przymrozek od ściany się odbija. No i wpada mi trochę do tego lokalu. Time. Five minutes.
Five minutes later.
Hello, what's up, boy? Fajnie. Dobra, niestety macie moją gębę. Zobaczycie jerka. Robota skończona. Trochę jest tych zabawy. No wiadomo. To jest dużo szczegółów, dużo detali. No łuska. Łuska zajmuje multum czasu, wiadomo. No ale co? Efekt końcowy cieszy. A tym bardziej, no powiem wam, że ryba złowiona przynętę wykonaną własnoręcznie, tak zwane H D M A D, cieszy podwójnie. No wiadomo, tu jest inna procedura technologiczna, niżeli chodzi o te, oczywiście te kupne chińskie jerki, czy tam, nie wiem, twistery, bo ludzie też kupują twistery, te kopyta, nie wiadomo co, softbaity, swimbaity. A to, no ładnie to wygląda, ale raz na rybach jest porysowane, porypane. Od samego uderzenia w wodę, w lustro wody, jak opada przynęta, uderza kotwica, wystarczy w korpus, już jest porysowane. Już jest porysowane, nie zdążyłem nawet złowić ryby, już jest poorane. I też trzeba uważać na chińszczyznę, no bo dają kiepskie kotwice. Kiepska kotwica to pół biedy, wignie się i tyle. A najgorzej jak się na przykład tu przy oczku się urwie, no i niestety ryba już zakolczykowana, no i to pływa, bidactwo się męczy. Przez to, że po prostu chcieliśmy zaoszczędzić, kupić chińskie ładne, ale wiadomo, H D, M A D kosztuje. No ale niestety za dobre trzeba zapłacić. Jak widzieliście, tutaj jest taki stelaż, że to nie ma <laughs> prawa, nie wiem, będziecie mieli holować suma, wędka wam się złamie, a on tego nie rozerwie, nawet sum dwa metry czy ponad dwa metry.
Także widzicie, też frajda jest z tego. No czasu zajmuje, to fakt. No ale co, przed telewizorem, z browarem, to tylko strata czasu. No nic. Dziękuję za wszystkie suby, stare, nowe, za wszystkie lajki, za pozytywne komentarze. No a na razie, jak na razie nie ma tam żadnych jakichś dziwnych hejtów, takich zbrukanych komentarzy. Nie wiem, coś i... Po prostu pewnie mały zasięg jest i tyle, nie? Jakby większy zasięg, zaraz by się znalazło. O, kaleczysie, ryby, takie rzeczy. No bo oczywiście jest gdzieś tam, jest jeden odcinek z takiego dosyć ładnego, malowniczego i leśnego jeziorka, jak mówię, tylko że na inny kolor. Te, ale na ten, na ten rozmiar, na ten model jerka, jedenaście centymetrów. To nie wiem, jak sobie poszukacie, może znajdziecie, jak macie ochotę. No i dobra. Koniec gadania. Zwijamy interes. Ja cały czas <laughs> mam do sklepania inne projekty. Jest tego. Powiem wam, że mam trochę tych projektów. Mam też kilka filmów do zmontowania. Zobaczymy, jak to będzie. No niestety, wszystko wymaga czasu. A tutaj trochę się schodzi. Żeby zrobić sam projekt, to już jest czas, ale żeby jeszcze postawiać kamerę, takie rzeczy, pierdoły trochę, to też zajmuje czasu, trochę się traci, traci człowiek. Pomontuję, zobaczymy, puścimy w internet i tyle. Co, do następnego.